Cześć! Tak jak obiecałem w poprzednim filmie, dzisiaj górna część karabinu MP15-22 na tapecie. Jak widzicie, przejdźmy od razu do rzeczy, nie ma się tu nad czym rozwodzić. Jak widzicie, mamy już zdemontowany hamulec wylotowy. Na pewno mówiłem to już w którymś filmie, ale pamiętajcie, że odkręcając hamulec musimy karabin mieć zamocowany za lufę. Są do tego specjalne uchwyty do imadeł, można sobie coś zmajstrować też na szybko, czy nawet ścisnąć przez coś w imadle, oczywiście wszystko z głową, i dopiero wtedy odkręcamy hamulec z gwintu. <coughs> Przepraszam. Powodem takiego postępowania jest sposób zamocowania lufy w komorze zamkowej, co za chwilę, jak sobie go rozkręcimy, to zobaczycie. No i również zdemontowany mamy ten śmieszny dynks, tak zwaną zaślepkę, którą proponuję od razu zdemontować i więcej jej nie używać. Ona kompletnie do niczego nie służy, poza tym, że niepotrzebnie podpiera nam lufę. I możemy przystąpić w tym momencie do odkręcania lufy. Potrzebny nam jest tego typu klucz. Można sobie kupić, można sobie zrobić. Jeżeli ktoś by chciał, to piszcie. Wrzucimy jakieś rysunki, jak to dokładnie jest wymiarowane. Zakładamy go na lufę. No i musimy ząbkami trafić w wycięcia na nakrętce. Pyk. Trafione i kręcimy. Kręcimy spokojnie, cierpliwie. To jest bardzo drobnozwojowy gwint, tak żeby go nie uszkodzić. I kręcimy. Dobra. Kiedy już nakrętkę mamy odkręconą, nie bez powodu robię to należąco, ponieważ pamiętajcie, że lufa jest wkładana od strony komory. W momencie, kiedy odkręcamy to tak jak nam wygodnie, czyli pionowo, no może sobie po prostu luźno spaść i uszkodzić nam wyrzutnik, który jest dosyć ważną częścią w samej lufie, gdyż do lufy jest on mocowany. Pozbywamy się nakręteczki. To jest oryginalna nakrętka, taka jaka znajduje się na karabinie. I możemy teraz wyjąć lufę, wysuwając ją od środka.
Ok, więc rzućmy sobie okiem na samą lufę. Jak widzicie, gwint jest drobniusieńki. Trzeba uważać przy odkręcaniu, zakręcaniu. Dobrze go oczywiście wyczyścić, lepiej niż tutaj. No i sama komora nabojowy, blok ryglowy, nazwijmy to sobie, i wyrzutnik. Jak widzicie, te wypustki to jest to, co trzyma nam lufę w aperze, więc jeżeli próbujemy na siłę odkręcać tenże nieszczęsny hamulec, jest duża szansa, że wyłamiemy to mocowanie. No i w zasadzie karabin jest do, powiedzmy, że do utylizacji, bo nie wiem, gdzie można by zdobyć takie części. Kolejna sprawa to jest tenże blok ryglowy razem z rampą, tutaj, który jednocześnie trzyma nam wyrzutnik. Ten nieszczęsny wystający drucik, który często gęsto trzeba wyregulować. Często gęsto nie działa, bo na przykład jest luźny, a nie powinien. Powinien być sztywny. Odpowiada za to jego część, która jest tutaj schowana w tym bloku ryglowym z takimi ząbkami. Te ząbki się potrafią wytrzeć, bądź też jakoś tam ułożyć tak, że wyrzutnik ma taki 2-3 mm luzu do przodu, do tyłu. To wystarczy, żeby spowodować problemy z wyrzutem łuski, czyli fajeczki, jakieś tam tego typu sprawy. Więc jest to jak najbardziej część wymienialna. Jak widzicie, mamy tutaj takie dwa potężne piny podwójne, sprężyste, więc trzeba trochę się namęczyć, żeby je zdemontować. Przede wszystkim porządne zamocowanie tego wszystkiego do wybijania. Ja sobie zrobiłem taki uchwyt do imadła po prostu, w którym dało się to zamocować w sposób w miarę stabilny, żeby można było naprawdę sporej siły użyć, żeby się pozbyć tych pinów. Oczywiście moczenie, oleje i tak dalej, i tak dalej. Wtedy możemy sobie gdzieś tam go podgiąć, ustabilizować. Później oczywiście już ustawić go względem zamka i wszystko powinno jak najbardziej działać. Robiłem to za dwa razy bodajże z uzbieraniem. Za pierwszym razem oczywiście były problemy pewne, <laughs> natomiast jak już się wie jak, to nie jest jakaś wielka filozofia. Więc, moi drodzy, montaż dokładnie tak samo, znaczy w odwrotnej kolejności jak to widzieliście. Wkładamy lufę, zakładamy nakrętkę, dokręcamy. W ogóle dlaczego większość filmów na tym kanale powstaje w momencie, kiedy coś się zepsuje, nie inaczej było w tym przypadku. Mianowicie ta lufa potrafi się odkręcić po prostu. I czasami mamy jakieś dziwne problemy, typu, że nie można w nic trafić, czy też na przykład tak jak w tym przypadku był problem ze zbijaniem spłonek pomimo wymienienia całego zespołu iglicy.
i sprężyn <clears throat> wszystkich. No, okazało się, że no, sprawa jest banalna. Lufa była odkręcona o dwa z kawałkiem obrotu <laughs> i fizycznie przesuwając się do przodu, no, iglica miała problemy ze zbijaniem, co po niektórych nabojów. Zdarzyło mi się to też kilka razy wcześniej w karabinach, które do mnie trafiały, że te nakrętki potrafiły się luzować. Najważniejsze to nie kleić ich w żaden sposób, tylko dokręcać z odpowiednim momentem. Nie powiem Wam jakim, bo nie wiem, po prostu z wyczuciem. Nie można przedobrzyć. Oczywista sprawa. No cóż, moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o górę karabinu. Nie ma tu kompletnie żadnych innych kombinacji. Oczywiście, jeżeli chcielibyście zmieniać łoże, to trzeba sobie dorobić bądź też kupić odpowiednią nakrętkę, która będzie nam redukowała te gwinty do rozmiarów, które występują w normalnych AR-ach 15. Jest to jak najbardziej do zrobienia. Czy warto? To już kwestia indywidualna. Jedni lubią, jedni nie lubią. Ja akurat zostawiam wszystko fabryczne, ponieważ dopóki działa, to niech sobie działa. Karabin służy tylko i wyłącznie do plumkania, więc nie ma wobec niego jakichś szczególnych, wielkich wymagań. To wszystko na dzisiaj. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.